Chciałem opowiedzieć w ogóle o naszym ośrodku, Ośrodek Edukacji Ekologicznej Sokolarnia. Istniejemy w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej, istniejemy 10 lat. Czym się zajmujemy? Zajmujemy się edukacją, edukacją przyrodniczą. Staramy się przybliżyć ptaki drapieżne, staramy się pokazać, że to są fajne istoty, staramy się pokazać, że to są potrzebne istoty i mówimy o tym, żeby pomagać im, bo pomocy wymagają. Niektóre gatunki wymagają wydatnej pomocy, żeby dalej funkcjonować w naturze. Mówimy też o innych ptakach, mówimy w ogóle o przyrodzie, o ekologii. No, tematy naprawdę szerokie. Oprócz tego zajmujemy się hodowlą ptaków drapieżnych. Hodujemy ptaki, no, po części, żeby zamortyzować koszty naszej działalności, po części, żeby mieć ptaki na naszą własną działalność. Też no jest to piękna praca, hodowla ptaków drapieżnych. To jest nasza pasja, nasze życie, więc z tego powodu również hodujemy ptaki drapieżne. Co więcej, oprócz tego staramy się przybliżać sokolnictwo, popularyzować sokolnictwo. Sokolnictwo, czyli proces pozyskiwania ptaków drapieżnych, teraz hodowla, kiedyś odławiano ptaki z natury, układanie ptaków drapieżnych do polowania na dzikie zwierzęta, na drobną zwierzynę i polowanie z nimi. Dlaczego przybliżać? No jest to trudne zajęcie, jest to zajęcie wymagające czasu, sokolnik nie ma urlopów, dni wolnych, weekendów i wiele ludzi chciałoby być sokolnikami, ale nie do końca sobie zdaje sprawę, jak tym sokolnikiem zostać i z czym to się łączy. I kurs, myślimy o organizacji takiego kursu, to będzie trzecia edycja w połowie października. Ten kurs chcemy, bardzo chcemy, żeby ten kurs pozwolił uczestnikom samym sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja na pewno chcę być sokolnikiem, czy mam miejsce, żeby postawić wolierę, czy przygotuję w odpowiedni sposób karmę, czy będę umiał zbudować tą wolierę, jak tego ptaka układać, z czym to się łączy, jakie wyrzeczenia trzeba ponieść, bo wiele wyrzeczeń trzeba ponieść. Przemek ma małe dzieci, rzadko z nimi bywa, moja żona mówi znowu do sokolarni. Taki jest los sokolnika, niestety. Co jeszcze? Oprócz tego warto o tym wspomnieć, że zaistnieliśmy w ramach projektu z funduszy norweskich i jednym z efektów naszej działalności była międzynarodowa konferencja poświęcona sokolnictwu, ochronie ptaków drapieżnych, a również znaczeniu ptaków drapieżnych w kulturze, bo ptaki drapieżne funkcjonują w kulturze, w historii. To zawsze był obiekt zachwytu, zazdrości, że ptaki potrafią latać, a my nie, że są mężne, że są zwinne, że są zaciekłe. Ptaki drapieżne podziwiano. Ta konferencja zakończyła się publikacją takiego no, dość poważnego opracowania referatów wygłoszonych na konferencji. Zbiór tych referatów wisi na naszej stronie sokolarnia.edu.pl, także zachęcamy do lektury. No, sokolnictwo nadal jest obecne również w języku polskim, bo chociażby stroić się w cudze piórka to nic innego jak powiedzenie sokolnicze, albo patrzeć jak na raroga. Raróg, gatunek sokoła, który jak Polska była od morza do morza, to żył sobie w granicach Polski, teraz został tam trochę na południe, na wschód. Patrzeć jak na raroga, patrzeć na coś niezwykłego, patrzeć z zazdrością. Młodzi może nie, ale starsi te powiedzenia znają.